Zobacz, jak wyjąć połamany klucz z wkładu zamka. Ułamany fragment wyciągamy przy pomocy specjalistycznego narzędzia, jakim jest wyciągacz do kluczy. Złamaną końcówkę klucza po wyciągnięciu na odpowiednią długość chwytamy pęsetą i wyjmujemy ją z bębenka. W zacisku urządzenia montujemy klucz oryginalny. Instalujemy klucz surowy, z którego wykonamy kopię. Frezujemy kopię klucza według oryginału. Jeżeli masz pomysł na kolejny film, napisz o nim w komentarzu. Ostatnim etapem jest sprawdzenie poprawności wykonania kopii klucza. Dziękujemy i zapraszamy na kolejny film.